Czechów między innymi z Pragi. Relacje.
Já bych chtěl podepsat petici, tak vstávej! Petici, ne? Máte? Nemáte?
Petice masz czy nie?
Dobrý.
Dobré.
Kdo jste?
Dobry.
A proč
Já mě zajímá, co je tady
Zastanawiam się, co to
jste sem přišli?
za petici.
za, za petycja.
Proč jste se přišli
Gdzie jest
Mě zajímá, co je tady za
řvát?
twoja e, petycja?
petici, když tady máte petiční stánek, ne?
Skoro jest stoisko e, z petycjami?
Tak petici, no, kde je?
Skoro masz e, petycję tutaj, więc
Jestli chcete řvát.
Ne, já chci vidět petici.
prośba, gdzie jest? Jeśli chcecie krzyczeć, nie chcę zobaczyć petycję, a ja chcę
A já chci řízek.
No to jo, ale já si kvůli tomu nes...
steak. No tak, ale
První, první
Tak si postav, vole, stánek někde v kuchyni, já chci petici vidět.
właśnie dlatego ja po pierwsze, po pierwsze, więc ustaw
mě nezajímá.
Petici!
stoisko, więc kuchni, stary.
No je, je tady petiční
Podejte dobrovolně.
Chcę
stánek,
Je tady
zobaczyć petycję.
tak tu má být petice.
petice nebo tady?
Petycja, petycja.
Petici, ne?
Máme samozřejmě petici,
Mamy oczywiście petycję.
No tak ji chci vidět.
ale vás dovnitř nepustíme, protože vy jste sem přišli řvát.
Cóż, chcę ją zobaczyć, ale nie wpuścicie, nie, nie wpuścimy cię, bo przesiadujesz tu, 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 tu krzyczeć.
No tak máte tady petiční stánek, tak chci vidět petici. Já ji chci vidět.
Masz petycję czy nie masz
Jsem si ji
No
petycji?
přečíst a
přestanete na nás
Mamy tu
pak jí
řvát.
petycję, więc chcemy ją
A vy mi
Mě zajímá petice.
zobaczyć. Chcę to przeczytać i, i już
přestaňte svítit do očí a
Mě zajímá petice.
przestań na nas krzyczeć. I ty przestań świecić mi do oczu i, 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 film, i, i filmować.
To já nevím, ale stojí tady petiční stánek, tak asi jenom to otevřený, ne? Když tady stojí petice.
Jestem zainteresowany pe petycją.
To mě nezajímá.
Która
vy,
No máte tady
jest godzina,
protože vy jste se
postavený petiční
panowie?
přišli,
Nie
stánek, já chci vidět
ne,
wiem, ale jest tu
petici.
vy jste sem přišli řvát.
punkt z petycjami, więc, pod, więc podobno jest e, otwarty.
Máte petici nebo nemáte petici?
Non stop, dwadzieścia cztery
Já se chápu, že tady bydlí bezdomovci, vole, ale jako tak tvrdit, že to je
Tady
godziny na
petiční
nebydlejí
dobie,
stánek.
žádný bezdomovci, to za
siedem dni w tygodniu.
Vypadá to tak docela.
první.
Nie przesiadujesz tu krzyczeć.
No, vás nemusí zajímat.
Masz petycję czy nie masz petycję?
Kde máte petici?
Rozumiem, że mieszkają tu bezdomni.
No tak já bych si rád prohlídl a třeba si podepsal.
Nie mieszkają tu żadni bezdomni.
Ne, teď!
Ne.
Já vás zdravím, myslím, že jsme